Cześć, siema, witam Was tutaj Pietro. Dzisiaj chcę Wam przedstawić słuchawki marki Alcatel wyprodukowane w 2012 roku. Słuchawki te można zakupić przy telefonie Alcatel One Touch Pop C5 oraz w salonach sieci Play, Plus, Orange oraz T-Mobile. Pierwsze, co się wrzuca w oczy, to słabe wykonanie tych oto słuchawek oraz zielone końcóweczki. Mamy oczywiście wejście mini jack, ściągacz. Słuchawki nie są wykonane z dobrego materiału. Jest strasznie sztywny oraz nie nadaje się według mnie do korzystania dla bardziej wymagających konsumentów. Słuchawki te oceniam na takie solidne 3, gdyż nie grają zbyt rewelacyjnych basów, często przerywają oraz trzeszczą. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przepraszam Was, że tak długo mnie nie było. Postaram się nagrywać odcinki regularnie. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.